Coraz więcej biurowców w Polsce zmienia się w mieszkania. A co z dwa tysiące dwudziestym piątym rokiem? Jak tutaj eksperci przewidują, ceny mieszkań również nadal rosły. Pod koniec roku popyt na mieszkania na wynajem maleje. Zwykle tak bywa, a oferta pozostaje wysoka. Cześć, nazywam się Patryk Sołtysiak, a ty jesteś na kanale F N P, gdzie wspólnie z Maćkiem dzielimy się wiedzą i doświadczeniem właśnie w zakresie obrotu mieszkaniami na rynku pierwotnym. A dzisiaj prasówka podsumowująca ostatni zamknięty miesiąc, czyli listopad, bo na moment nagrania jest jeszcze grudzień, a ta publikacja będzie prawdopodobnie na początku stycznia na naszym kanale. Patrząc na mikrotermin, jak zatem zamknął się miesiąc listopad na rynku nieruchomości? Otóż w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku polski rynek mieszkaniowy odnotował rekordową liczbę ofert sprzedaży, która przekroczyła pięćdziesiąt sześć tysięcy mieszkań. To najwyższy wynik od czterech lat i obejmuje największe miasta w Polsce, takie jak Warszawa, Kraków, Wrocław, Trójmiasto, Poznań, Łódź oraz Katowice. Taka liczba dostępnych lokali wynika głównie z przewagi podaży nad bieżącą sprzedażą oraz powrotu do oferty mieszkań, które wcześniej były uznawane za sprzedane. Sprzedaż mieszkań w skali kraju spadła o dwadzieścia sześć procent w porównaniu z analogicznym okresem poprzedniego roku, czyli jedenastoma miesiącami dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W Warszawie, która tradycyjnie jest jednym z najbardziej dynamicznych rynków, spadek wyniósł dwadzieścia procent. Z kolei w Wrocławiu, wbrew ogólnym trendom, odnotowano wzrost sprzedaży o imponujące dwadzieścia siedem procent, co pokazuje, że lokalne rynki mogą reagować na bieżącą sytuację w różny sposób. Ogólne tempo wyprzedaży mieszkań mimo rosnącej podaży uległo poprawie. Obecnie wynosi ono pięć i pół kwartału, co oznacza, że w takim czasie teoretycznie możliwe byłoby wyprzedanie wszystkich dostępnych lokali. To wynik zbliżający rynek do równowagi między popytem a podażą i sytuacją, można powiedzieć, przedcovidową. Dla porównania, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy dużą rolę na rynku odgrywał program Bezpieczny Kredyt dwa procent, sprzedaż mieszkań była na podobnym poziomie. Skumulowany wolumen transakcji z ostatnich trzech miesięcy wynosi ponad dziesięć tysięcy lokali, co pokazuje prezentowany wykres słupkowy. Eksperci zwracają uwagę, że bieżąca sytuacja rynkowa, mimo rekordowej liczby ofert, może sugerować stabilizację rynku. Z jednej strony rosnąca podaż mieszkań daje większe możliwości wyboru dla kupujących, ale z drugiej strony spadek sprzedaży w niektórych miastach, takich jak Warszawa, może wskazywać na pewne ograniczenia związane z możliwościami finansowymi Polaków czy wysokimi cenami mieszkań. Okej, mamy mikroskalę, jak zatem wyglądał cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok? W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku polski rynek mieszkaniowy był świadkiem dynamicznych zmian, które ukształtowały zarówno podaż, jak i popyt na nieruchomości. Liczba pozwoleń na budowę wzrosła o trzydzieści trzy procent w porównaniu z rokiem poprzednim, co pokazuje, że Deweloperzy intensywnie przygotowywali się do dostarczania nowych mieszkań. Dodatkowo w pierwszych trzech kwartałach rozpoczęto budowę o czterdzieści sześć procent większej liczby mieszkań niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oraz o dwadzieścia pięć procent więcej niż w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Takie działania deweloperów miały na celu zaspokojenie stabilnego popytu, który w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zaowocował sprzedażą dziewięciu tysięcy mieszkań przy wprowadzeniu na rynek dwunastu tysięcy nowych lokali. Ceny mieszkań również nadal rosły. W skali rocznej w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wzrosły one średnio o dziesięć procent, przy czym największe wzrosty odnotowano, o dziwo, w Łodzi, gdzie ceny były wyższe o dwadzieścia procent oraz we Wrocławiu z wzrostem o trzynaście procent. Sytuacja na rynku najmu również była dynamiczna. Czynsze wzrosły średnio o cztery procent w porównaniu do drugiego kwartału, z największym wzrostem w Gdańsku, czyli sześcioprocentowym, a najmniejszym w Krakowie i Warszawie. trzyprocentowy wzrost tutaj. Mediana, ym, czynszów za kawalerki wynosiła dwa tysiące trzysta złotych miesięcznie w Krakowie i dwa tysiące sześćset złotych w Warszawie. Mieszkania dwupokojowe z kolei były wynajmowane za trzy tysiące złotych w Krakowie i trzy tysiące pięćset złotych w Warszawie, natomiast trzypokojowe za odpowiednio trzy tysiące dziewięćset i pięć tysięcy złotych. A co z dwa tysiące dwudziestym piątym rokiem? Jak tutaj eksperci przewidują, jak będzie się kształtował dwa tysiące dwudziesty piąty rok? Otóż według nich przyniesie nowe wyzwania i możliwości. Reforma planistyczna bowiem, która wymaga opracowania planów zagospodarowania przestrzennego przez samorządy do końca roku, może spowolnić wydawanie warunków zabudowy, co wpłynie na tempo inwestycji. Deweloperzy zgłaszają również trudności w pozyskiwaniu gruntów w największych miastach, co może ograniczyć przyszłą podaż mieszkań. Z drugiej strony nie wiadomo do końca, kiedy faktycznie zostaną wprowadzone obniżki stóp procentowych, które mogą zwiększyć zdolność kredytową klientów, co mogłoby też wpłynąć na wzrost popytu. Prezes Narodowego Banku Polskiego, pan Adam Glapiński, zapowiedział, że dyskusja na temat obniżek stóp procentowych rozpocznie się dopiero w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, z perspektywą ich realizacji już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Członek Rady Polityki Pieniężnej Ludwik Kotecki wyraził zaskoczenie tą deklaracją, wskazując, że wcześniej ustalono rozpoczęcie rozmów na ten temat w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pan Ludwik Kotecki podkreślił, że marcowy termin pozwoliłby na ocenę szczytu inflacji oraz wpływu zmian cen administrowanych, takich jak woda czy śmieci, które zwykle są podnoszone w styczniu. Dodatkowo w marcu dostępna będzie nowa projekcja inflacyjna Narodowego Banku Polskiego, co umożliwi bardziej precyzyjną analizę sytuacji gospodarczej. Moim zdaniem może to być, em, pewnego rodzaju blef ze strony prezesa Narodowego Banku Polskiego, podyktowany nakłonieniem Polaków do dalszego oszczędzania przed faktyczną, może jednak szybszą decyzją o, em, obniżce. Podobny zresztą, e, blef stosuje Fed w Stanach, co nazywa się stwierdzeniem further guidance.
czyli swoistej, można powiedzieć, interwencji słownej. Przecież żaden analityk w Polsce nie zakłada, że obniżki stóp procentowych nastąpią dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Natomiast w odniesieniu do cen, w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego piątego roku oczekuje się wyhamowania dynamiki wzrostu cen, która bez decyzji o obniżce stóp procentowych w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego piątego roku może zanotować nieznaczne spadki w drugim półroczu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wiemy, że decyzji w sprawie obniżki stóp procentowych nie poznamy w najbliższym czasie, ale wiemy już co z dopłatami rządowymi do kredytów hipotecznych. No, ten temat, mam wrażenie, ciągnie się jak średnia fabuła w brazylijskim serialu.
Dlaczego wypytywałaś mnie o Gerarda?
Minister Rozwoju i Technologii Krzysztof Paszyk ogłosił, że rząd nie wprowadzi programu Kredyt zero procent, który był wcześniej rozważany jako forma wsparcia dla osób planujących zakup mieszkania i jak niektórzy uważają, była to forma wsparcia dla samych deweloperów. Pan Paszyk podkreślił, że Polska ma obecnie najwyższe oprocentowanie kredytów mieszkaniowych w Unii Europejskiej, niemal dwukrotnie wyższe od średniej europejskiej, co wymaga znalezienia innych rozwiązań pomagających Polakom w tym zakresie. Zapowiedział również, że nowy program mieszkaniowy, obejmujący zarówno budownictwo społeczne, jak i własnościowe, zostanie przedstawiony w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli brazylijskiego serialu Ciąg Dalszy.
No, en particular, solo curiosidad.
Z ciekawości.
Decyzja o rezygnacji z programu Kredyt zero procent spotkała się z komentarzami przedstawicieli rynku mieszkaniowego. Robert Chojnacki, założyciel i współwłaściciel Rednet Property Group, stwierdził, że kończy to spekulacje i niepewność na rynku, a klienci mogą teraz skorzystać z obecnych spadków cen i promocji, negocjując odpowiednie rabaty. Z kolei Bartosz Gnus, dyrektor generalny Polskiego Związku Firm Deweloperskich, ocenił, że decyzja ta powinna zostać podjęta wcześniej, gdyż wielu poszukujących mieszkań liczyło na mechanizm wsparcia w obliczu rekordowo wysokiego oprocentowania kredytów hipotecznych. Pan Gnus podkreślił również konieczność zwiększenia udziału budownictwa społecznego na rynku oraz uproszczenia procedur i zwiększenia liczby gruntów pod budownictwo mieszkaniowe, aby stworzyć trwały i zrównoważony rynek odpowiadający na aktualne potrzeby społeczeństwa. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty pokazał, że rynek mieszkaniowy w Polsce nadal jest w fazie intensywnych zmian, a dwa tysiące dwudziesty piąty rok zapowiada się jako okres stabilizacji i dostosowania strategii deweloperów do nowych warunków rynkowych. Jak rynek nieruchomości w najbliższym czasie widzi ekspert Tymon Nowosielski, prezes Eiffage Immobilier Polska? Twierdzi bowiem, że obecnie mamy sytuację, w której oferta mieszkań stale rośnie, ale klienci ostrożniej podejmują decyzję o zakupie. To zmusza deweloperów do coraz agresywniejszych promocji. Czy czeka nas pęknięcie bańki?
Tutaj e, eksperci są sceptyczni. Jeśli nie pojawią się jakieś nieprzewidziane wydarzenia, większych wstrząsów na rynku raczej nie będzie. Jednak pan Tymon Nowosielski uważa, że rynek wciąż pozostaje w stanie wyczekiwania. Decyzje dotyczące stóp procentowych w Stanach czy działania banków centralnych w Europie będą kluczowe dla tego, co wydarzy się u nas. Możliwe, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty przyniesie większe ożywienie, ale na razie trudno o konkrety. W Polsce największe wyzwanie dotyczy deweloperów, którzy skupiają się wyłącznie na sprzedaży mieszkań indywidualnym klientom, ignorując rynek wynajmu instytucjonalnego, czyli P R S-owego. To podejście zwiększa ryzyko w zmieniających się warunkach. Tymczasem deweloperzy, którzy myślą szerzej, inwestując w różnorodne formy mieszkalnictwa, lepiej radzą sobie z rynkowymi zawirowaniami. Co to właściwie znaczy mieszkania odporne na kryzys? Pan Tymon uważa, że powinny być funkcjonalne, słoneczne, w lokalizacjach dobrze skomunikowanych, najlepiej w tak zwanych piętnastominutowych miastach, pełnych zieleni i nowoczesnych rozwiązań. To miejsca, do których ludzie chcą wracać niezależnie od sytuacji na rynku. Kluczowym problemem jest brak sensownej polityki mieszkaniowej ze strony państwa. Programy rządowe, takie jak Mieszkanie Plus, nie przyniosły oczekiwanych efektów, a budownictwo komunalne praktycznie nie istnieje. Tymczasem mamy gotowe rozwiązania. Partnerstwa publiczno-prywatne, w których samorządy współpracują z deweloperami. Mogą wykorzystać atrakcyjne tereny w miastach do budowy nowoczesnych osiedli, które łączą funkcje mieszkań socjalnych i komercyjnych. Co więcej, państwowe fundusze takie jak Polska Federacja Rynku Nieruchomości już budują mieszkania na wynajem i radzą sobie całkiem nieźle. To dobry kierunek, który warto rozwijać, uważa pan Tymon Nowosielski. Idźmy dalej. Coraz więcej biurowców w Polsce zmienia się w mieszkania. To trend, który na zachodzie jest już normą, a u nas rośnie o dziesięć do piętnastu procent rocznie. Eksperci przewidują, że w ciągu dwóch, pięciu lat liczba takich inwestycji może się podwoić. Dlaczego? Otóż starsze biurowce często nie spełniają nowoczesnych standardów energetycznych, a pandemia i praca zdalna zmniejszyły zapotrzebowanie na biura. Tymczasem w centrach miast rośnie popyt na mieszkania, a dostępnych terenów budowlanych brakuje. Przekształcenie biurowca to jednak spore wyzwanie. Kosztuje od siedmiu do dziewięciu tysięcy złotych za metr kwadratowy, czyli podobnie jak budowa od zera. Mimo to, to bardziej opłacalna opcja niż rozbudowa przedmieść, która wiąże się z dodatkowymi kosztami związanymi z rozbudową również infrastruktury dookoła. To kierunek, który odpowiada na potrzeby rynku i zmieniający się styl życia. Wygląda na to, że w Polsce będzie coraz popularniejszy. Innym trendem, który zaskakuje coraz większą popularność, to mieszkania dedykowane singlom. Dlaczego ten segment rynku rozwija się tak dynamicznie? Według danych demograficznych liczba jednoosobowych gospodarstw domowych stale rośnie. Singli jest coraz więcej, a ich potrzeby mieszkaniowe różnią się od rodzinnych. W odpowiedzi na to deweloperzy coraz częściej projektują kompaktowe, funkcjonalne mieszkania, które idealnie wpisują się w styl życia osób żyjących w pojedynkę. Co wyróżnia mieszkania dla singli? Przede wszystkim metraż. Najczęściej od dwudziestu pięciu do czterdziestu metrów kwadratowych. Ważna jest także lokalizacja, czyli blisko pracy, centrum miasta lub w dobrze skomunikowanych miejscach. W takich mieszkaniach stawia się na nowoczesne rozwiązania, funkcjonalne układy, małe aneksy kuchenne i przestrzenie, które można łatwo dostosować do własnych potrzeb. Kolejnym ważnym aspektem są dodatkowe udogodnienia, takie jak przestrzenie coworkingowe w budynku, siłownie, rowerownie czy strefy relaksu. Wszystko po to, by mieszkanie dla singla było nie tylko funkcjonalne, ale też by stało się częścią aktywnego stylu życia. Dla deweloperów to ogromna szansa. Mieszkania dla singli są stosunkowo łatwe w sprzedaży i wynajmie. Co więcej, ten segment rynku stale się rozwija, bo odpowiada na realne potrzeby niestety coraz większej grupy ludzi. I na koniec wskazówka. Pod koniec roku popyt na mieszkania na wynajem maleje. Zwykle tak bywa, a oferta pozostaje wysoka. To idealny moment dla najemców, którzy mogą negocjować lepsze warunki. Ważne, by porównać oferty, działać szybko i być elastycznym, bo wiosną popyt znów wzrośnie. Obecny moment pozwala znaleźć dobre mieszkanie w korzystnej cenie. Jeśli planujesz wynająć mieszkanie, końcówka roku to świetny moment, aby zacząć poszukiwania. Dlaczego? W szczycie sezonu w sierpniu i wrześniu, kiedy studenci intensywnie szukają lokum na nowy rok akademicki, popyt na wynajem znacząco spada. Już w październiku zainteresowanie jest około siedemnaście procent mniejsze niż we wrześniu, a to tworzy doskonałą sytuację dla najemców. Mimo spadku popytu, liczba ofert na wynajem pozostaje wysoka. Na przykład w październiku na portalu Otodom dostępnych było blisko dwadzieścia cztery tysiące mieszkań, co stanowi tylko cztery procent mniej niż we wrześniu. Podobnie na nieruchomości online kropka p l, gdzie liczba ofert wzrosła o ponad sześć procent. Dzięki temu osoby szukające mieszkania mają większy wybór i lepsze możliwości negocjacyjne. Jak zwiększyć swoje szanse? Po pierwsze, negocjuj. Właściciele pustych mieszkań podnoszą koszty, więc są bardziej skłonni do negocjacji. Sprawdź, jak długo dana oferta jest dostępna. Im dłużej, tym większa szansa na obniżenie ceny lub lepsze warunki. Po drugie, porównuj. Analizuj oferty na różnych platformach. Znajomość cen w danej lokalizacji i standardzie to klucz do skutecznych negocjacji. Po trzecie, bądź elastyczny. Szybsze podpisanie umowy lub zgoda na dłuższy czas najmu mogą zaowocować lepszymi warunkami. Po czwarte, działaj szybko. Choć teraz popyt jest mniejszy, wiosną sytuacja może się zmienić, więc warto nie zwlekać i działać. Koniec roku zwykle jest również lepszy, aby kupić mieszkanie na przykład od dewelopera, szczególnie spółek akcyjnych, które muszą wykazać sprzedaż przed interesariuszami i akcjonariuszami na giełdzie. Zatem, czy nie będzie już lepszych okazji w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Nie sądzę. Teraz bowiem jest czas kupującego. I tym optymistycznym akcentem życzę w swoim i zespołu F N P imieniu owocnych i przemyślanych zakupów w nowym roku. Cześć!